Bal w przedszkolu. Dziś w przedszkolu wielki bal. Wybiegają dzieci z sal. Pierwszy Piotruś zadyszany za rycerza jest przebrany. Tuż, tuż za nim widać Krzysia w stroju brunatnego misia. Obok szara myszka Hania, Staś Superman ją dogania. Kasia w stroju biedroneczki biegnąc liczy swe kropeczki. Pirat Grzesiu i żółw Marek szybsi są niż strażak Darek. Za nim bzyczy pszczółka mała, Zosia tak się dziś przebrała. Niedaleko dwa zające skaczą sobie jak po łące. Wszyscy wiedzą, że ta para to jest Michał i Dagmara. Gosia czasu nie marnuje, srebrną różdżką wymachuje, krzyczy: zaraz was zamienię w żaby, albo nie, w kamienie. Śmieją z Gosi się księżniczki, oglądając swe spódniczki. Dalej widać też lekarza, policjanta i bramkarza. Piękny ten korowód cały kończy Karol, król wspaniały, co koronę swą poprawia i podwładnych swych pozdrawia. Wreszcie wszyscy się spotkali w ładnie przystrojonej sali. Są tu piękne baloniki, nie brakuje też muzyki. Dzieci w dobrych są humorach, więc zabawę zacząć pora. Tańczą, śmiechy słychać wkoło, jest radośnie i wesoło. Wszystko trwało aż do zmroku, bo taki bal jest raz do roku.